Siemanko! Dzisiaj, moi drodzy, otworzymy sobie 9 pojemników z naklejkami. Tutaj widzicie ostatnich 10 subskrybentów. Jeśli chcecie się tutaj też znaleźć, to zostawcie suba tam na dole. Tutaj widzicie zwycięzcę poprzedniego konkursu, który był w filmie z kontraktami, tanimi i opłacalnymi. Tutaj macie odnośnik do tego filmu. A dzisiaj leci dla was tutaj taka AWP skóra po testach bojowych. 2 zł kosztuje, co prawda. Ale moi drodzy, jeszcze przyjdą takie czasy, że będą lepsze skinki dla was. Ale wiecie, zawsze coś. Także no, napiszcie w komentarzu jakąś rymowankę krótką, taką wiecie, nie? I coś tam kogoś wybierzemy już w którymś odcinku. Jeśli oglądacie, jesteście na bieżąco, to będziecie wiedzieć, czy wygraliście, czy nie. I wbijajcie na Instagrama, na Discorda, linki macie w opisie i lecimy. Tak jak mówiłem, 9 pojemników z naklejkami. Zobaczymy, co tutaj dla was przygotowali. I mamy nadzieję w sumie na proficik, ale też będzie spoko, jeśli będą ładne naklejki. Wylecą, ale wiadomo, no wiadomo, o co chodzi. Dajcie znać, czy chcecie kolejny taki odcinek, ale z innymi naklejkami. I zaczniemy sobie może tutaj od pojemnika z naklejką szpiegostwa. Gdzieś tutaj są, o, taki Infinity Triangle, jakby mi wyleciał, to jest, wiecie, nie? Albo taka hologramowa tutaj, płatek śniegu też bardzo ładny. Bardzo ładne, holograficzne tutaj naklejeczki są, także zobaczmy, co nam tutaj pan gadżet. Dalej, dalej, ręce gadżeta, no nie, no porażający kod, ja już to dostałem kiedyś. No nie, dobra, halo. Halo, halo, te tutaj trzy są ładne. Raz, dwa, trzy. W takiej kolejności bym tu je ocenił. Asasyn, no nie, ale o, ale to w sumie też jest spoko, w sensie wiecie, po prostu jako naklejka, nie? Ale pewnie cena jest w sumie kiwie. Na końcu będzie podsumowanie cenowe, zrobimy sobie i bo w sumie też jestem sam ciekawy, jak to będzie wyglądało. I ekstra, no nie, asasyn. Asasyn, asasyn, dobra. No jak na razie to jest <laughs> niezła tutaj kaplica. Perfect World 2. Tutaj w sumie to nie ma jakichś ładnych skinów. Bez kitu, nie? No naprawdę, te dwa może są jakieś tam. Wydaje mi się, że nawet one nie są jakoś, wiecie, nie? Wysoko cenowo. I proszę bardzo, tutaj koi hologromowe wyleciał nam. Jestem ciekawy bardzo, ile to tutaj się, wiecie, nie? Kosztuje. Dobra, ej, myślałem, że będzie gorzej. 6,46. Ten asasyn kosztuje 4 zł, także się zwrócił pojemnik, no i to szkoda gadać. <laughs> I także lećmy sobie dalej. Może co? Tu mamy sali konferencyjnej dwie sztuki, gdyż balaklawa jest fajna, tutaj mi się podoba. Infinity też Diamond. No tutaj są już ładniejsze skinki. Z tych zwykłych, no to co? Nie ma jakichś też genialnych. Flickshot ma ładny gradiencik.
No i w zasadzie to celujemy coś, wiadomo, nie? Coś foliowanego, hologramowego i wylatuje nam jakiś tutaj, wiecie, nie? Królik Bugs. Także no, się sala konferencyjna dzisiaj nie popisała. A tutaj Perfect World 1 i tu jest co? Jak to Mahjong, o, tak to się nazywało Mahjong. No ja nie dziękuję, nie? Ja bym szczerze to bym celował w to. <laughs> Naprawdę, bo nic tutaj. Smok obrońca też całkiem, Dragon też. Dobra, jak patrzę na nie z bliżej, nie? Z bliższa, z bliskiej, wiecie, bliżej mam te naklejki, to niby ładnie wyglądają, ale no na pewno foliowane są, ładnie się świecą. W ogóle nie wiem, gdzie jest CS2. Wy macie CS2, dajcie znać, czy macie CS2. No nie wierzę. <laughs> Ciąg sam. Jeszcze w hologramie. Bardzo mi się to podoba. A chyba ją nakleję, nie? Żartowałem oczywiście. Dobra, 5,41. Moi drodzy, na razie nawet ten królik 2 zł kosztuje. To też jest, wiecie, na 50% jakby się tutaj, wiecie, z pojemnika, a przed nami jeszcze 4 pojemniki, także dajmy sobie 10. urodzinki. No i tutaj też są ładne, o, kawaii. Kawaii jest bardzo tutaj milutkie. To już mniej trochę, ale ładne te kostki były. I są jeszcze, tak jak widzicie, soczewkowe. I to mi w ogóle ryje ban, nie? I one, jak widzicie, są soczewkowe. <laughs> No nie wiem, jak to określić, ale się tak jakby ruszają, ruchome są. No i takie coś jakby mi wyleciało. Jest, czekajcie, tylko sprawdzę, ile kosztuje taka właśnie soczewkowa. Bo no, jakby wyleciała taka. Oj, oj, oj. 24 zł. <laughs> Patrzcie to, 24 zł właśnie w kieszeni dostaję. No nie, no co to jest za potwór. Ale kupa. Ale ten pojemnik był naprawdę bardzo ładny. Dziesięciolecie. Fajne. Szkoda, że mi tam nie oddało. No i pinapik, wiadomo, nie, co tutaj celujemy. Iwetka. Gdzie ty jesteś? O, tutaj holograficzna i Tamara. I lecimy. Dobra, ten pojemnik z naklejkami o Kimberly może być, ale no. Ten pojemnik z naklejkami chyba otwieram najczęściej i też najczęściej mi oddał. No proszę państwa. Kimberly 13 zł, więc sprawdzę, ile kosztuje teraz Iwetka, bo różnie ona chodziła, 14, 20 chyba też były takie czasy, że tyle kosztowała. 18. Ej, no to bardzo dobrze. Ej, dzisiejszy opening, moi drodzy, to jest po prostu coś nieprawdopodobnego, mi się wydaje. Dobra, tutaj no dawajcie co. Dajcie jeszcze coś tak dla beki, żeby było ładnie, nie? <laughs> No dawaj, no jak już tak lecą.
Dobra, ten flickshotcik, nie, a tam co to było za Team WK? <laughs> Dobra, moi drodzy, przed nami, przede mną, przed wami ostatnia szansa na tutaj, wiecie, na zysk. Jest to pojemnik z naklejką społeczności 2021 ze zwykłych naklejek. O, takie. Ale tutaj już się robi niby ciekawiej, niby ciekawiej. Te w ogóle są jakieś takie... Wyglądają jak w Minecrafcie, nie? Jak sobie kiedyś wzięliście taki full realistyczny tekstur pack, to tak właśnie wyglądają te naklejki, ale bardzo ładny karambit. Bardzo ładny i tutaj czas wykonywania też bardzo piękny. Jestem ciekawy, ile kosztuje, ale lećmy. Dawaj. Moi drodzy, wy pamiętajcie, żeby zostawić łapeczkę w górę. Będą kolejne openingi. Wiem, że to lubicie i kontrakciki. Dajcie znać, dajcie propozycję w sumie w opisie, w komentarzu, co otwieramy następnego, jakie kontrakciki. Ja mam pewien plan na opening, ale to wiecie, przyjdzie z czasem. Jakby opening, ale coś jeszcze, zobaczycie, co to będzie. Ja wam dziękuję za oglądanie, tu widzicie, ile zyskałem lub straciłem. Wydaje mi się, że albo mało straciłem, albo może nawet troszkę, wiecie, zyskałem, także w sumie to nie wiem. Trzymajcie się tylko, moi drodzy, już do kolejnego odcinka, który będzie we wtorek. Mnie niestety już nie będzie jakby wtedy w Polsce, ale będą filmy. I jakby co, to więcej ja wam coś tam powiem w kolejnym odcinku. Także trzymajcie się krótko, do zobaczenia, do usłyszenia, narka.